<clears throat> To jeszcze, jeszcze raz. Tak jak mówiłaś o tych kubełkach. Mamy różne kubełki, i, a w nich różne nieciągłości. Hmm, możemy sobie wybierać ten kubełek albo ten kubełek. Nie wiem, czy możemy sobie wybierać, czy, czy też okoliczności za nas wybierają. Pewnie jest raczej... W, w te, chociaż nie, nie wiem, na ile my, my tutaj mamy, dysponujemy swoją wolą.
Dysponujemy. Tylko znowu przychodzi ta e, gotowość. Wybieramy te kubełki, które, e, które nas nie przeciążą.
Okej, dobra. <clears throat> Wybieramy te kubełki, które nas nie przeciążą i teraz e, co się dzieje? To znaczy, e, w jaki sposób my licujemy nieciągłości, bo przecież to jest e, chyba najważniejszy temat, o jakim powinniśmy tutaj mówić. W jaki sposób licujemy nieciągłości? Otóż w każdym z tych kubełków jest jakaś ilość strachu, zazwyczaj dość duża.
Mhm.
I teraz LICOWANIE nieciągłości będzie polegało na redukcji ilości strachu w tych kubełkach. Bo mm, my całą naszą wysoką wibrację, która cały czas z nami jest, nie jest tak, że my się wznosimy do wyższych wibracji. Nie, my sobie odkrywamy te wibracje. My sobie to przykryliśmy strachem, ponieważ strach jako jakiś algorytm, możemy sobie go wyobrazić jako matematyczny algorytm, który wprowadzamy do komputera. Ponieważ strach przykrywa nam wibrację, wyższą wibrację, aż do poziomu siódmego. Dopiero powyżej poziomu siódmego nie ma strachu. <clears throat> Wnioskuję z tego, co mówiłaś we wczorajszym wglądzie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Prawda? Więc na czym polega, na czym polega podnoszenie swoich wibracji w ogóle? Na redukcji strachu. I tak jak mówiłaś, niezależnie z którego kubełka, jest to uniwersalna wibracja, która przykrywa nam wyższe wibracje. Im więcej strachu zre- zredukujemy, im większej ilo- inaczej, inaczej, im większą ilość strachu zamienimy na zrozumienie, bo to nie jest tak, że my mamy to wyprzeć, odrzucić, prawda?
Właśnie o to, właśnie to chciałam dodać.
Mhm.
Mhm.
Im większą ilość strachu zamienimy na zrozumienie, to to zrozumienie zacznie nam potem znowu ewoluować w coraz wyższą wibrację, ponieważ będzie kolejną cegiełką wiedzy, a, która będzie budowała nasz cały system wiedzy, który nas wznosi, prawda? Który tylko budowała, co to znowu znaczy budowała? My to mamy w sobie cały czas. My przesłoniliśmy sobie to strachem. I teraz, co to znaczy redukować strach? Co to znaczy transformować strach na zrozumienie? Przede wszystkim nie odrzucać sytuacji, które uważamy za zagrażające. To nie znaczy, że trzeba w nie wchodzić i je aktywnie przeżywać, bo my już jesteśmy na tyle wyewoluowani, że możemy sobie tworzyć modele w głowie i nie musimy tego przeżywać sami wcale. Chodzi o to, żeby nie bać się myśleć o na przykład takiej sytuacji. Nie poszł, nie poszedłem dzisiaj do pracy, tak, Magda?
Mhm.
Nie poszedłem dzisiaj do pracy, bo cokolwiek, to nie ma znaczenia. E, poinformowałem o tym mojego szefa i boję się tego, że zostanę za to zwolniony z pracy. I w związku z tym odrzucam tę myśl, od, odpycham ją od siebie jak najdalej. Im mocniej ją odpycham, tym silniej ona do mnie wraca, ponieważ jest to ten mój bazowy strach tej właśnie nieciągłości, prawda? E, I teraz zamiast odpychać tę myśl od siebie, bo teraz jeszcze, jeszcze jedna rzecz. Co to znaczy, że my e, odpychamy od siebie myśl o tym, że mogą nas zwolnić z pracy? To znaczy, że my bądź bezpośrednio, bądź nie, w, w którejś inkarnacji, bądź w tym życiu, bądź po prostu w głowie przeżyliśmy już tę sytuację, kiedy nas zwolniono z pracy. Dlatego się tego boimy. Tak? No nie może być inaczej, bo jeśli coś odrzucamy, to najpierw no wie tak, że wiem, że jakoś musieliśmy się, się o tym przekonać.
To znaczy, że wiemy, że to jest niefajne. Mhm. Mhm.
Niezależnie od tego, czy na własnej skórze, czy na modelu, czy, czy na doświadczeniach kolegi czy koleżanki. <clears throat> E, I zamiast ten strach, tę myśl o tym zwolnieniu z pracy przykładową odrzucać, po prostu przeżyjmy to, wejdźmy w to doświadczenie, zgódźmy się z tym, zaakceptujmy I przeżyjmy sobie w głowie to, że nas wywalili z pracy, no i co dalej w związku z tym, tak? Jakie, co się wydarzyło, jakie konsekwencje miały miejsce i czy to rzeczywiście jest taki dramat. Może i jest. Może i jest. Ale przeżyjmy to po prostu. Zaakceptujmy, że jest to jedna ze ścieżek. Może się tak wydarzyć. Hmm? Ale wtedy strach zostanie przetransformowany.